No. <laughs> Kur, zapiął. Klątwa Pigmeja. Witam, witam serdecznie. E, nie będzie to, od razu uprzedzam, żadna seria, chociaż, kto wie, e, porzuciłem osę, nie będę jej robił. E, zajmuję się motorynkami dożywotnio. Nienawidzę tego sprzętu, ale co zrobić? Nie no, świruję, bez, bez już głupot. Mam przygotowane elementy do osy, do podkładowania, ale wpadł mi na mój zajebisty warsztat kolejny Pigmej, motorynka, po raz kolejny, no to chyba nazwiemy klątwa Rometa, więc tak to wygląda. Czekajcie, bo ja troszkę ją do dupy ustawiłem. No troszkę mam mało miejsca, bo pozakrywałem sobie. No i co? I znajomy kumpla yy, no widział, widział odcinki motorynki i tak się nakręcił chłop, że pozdrawiam Karol, yy, że po prostu no od, od zawsze w zasadzie chciał mieć motorynkę, no i udało mu się kupić, więc to <laughs> świeżynka, wczoraj nabyta, yy, wczoraj nabyta. No i co, zrobimy takie walkthrough, zobaczymy co, co jej dolega, yy, bo w każdym razie na tą chwilę nie odpala yy, i w zasadzie nie wiadomo co z nią jest, nie? Teoretycznie była po remoncie, troszkę tu już obejrzałem, więc będę wiedział co wam pokazać. Yy, no i co, i fanatycy, yy, fanatycy motorynki yy, potrzebuję waszego wsparcia, tak, tak przynajmniej, żeby, czekajcie, trochę zawrócę, bo tu mi ciężko, żeby też właściciel wiedział, o co tu chodzi, nie? Zacznijmy od przodu. No, przód, nie wiem, ten błotnik to jest chyba od tej pierwszej wersji, tak? Dobra, nie wiem, to się nie wypowiadam. Felgi są w dosyć dobrym stanie, z tym, że są pomalowane szprajem na czarno. Miał być pewnie taki czarno-czerwony look, ale no troszkę to średnio wyszło, chociaż pewnie jak było świeżo pomalowane, to było ok. O dziwo tutaj te lagi są niespękane, chociaż to widać, że to jest chyba jakiś zamiennik, chociaż nie wiem, czy oni, bo nasza była taka całkowicie zaspawana i czasem, kto wie, czy czasem to nie jest jakiś oryginał. No ale tutaj nie wiem, co to jest, mam jakąś blaszkę wspawaną, jakiś kawałek puszki, nie wiem. No bo z tymi lagami to wiecznie jest problem. Dalej, naprzód. Mamy zaślepkę u nas w tamtej motorynce, będę mówił u nas, no, o, o poprzedniej motorynce Piotrka. Eee, Ten klosz wygląda też na raczej jakiś, chociaż nie, mo-, może być oryginał. Mm.
Klosz lampy jest tu, jest Made in Poland oryginał. Odbłyśnik widzę w miarę w przyzwoitym przy wyglądzie. Odbłyś ten, obramówka chromowana też nie najgorszym stanie. Kierownica Lux, tutaj żadnego druciarstwa widzę nie ma. Jak na razie, jeżeli chodzi o przednią półkę, u nas były na większe śruby rozwiercone. Eee, plastikowy rolgaz, tak jak e, ja to kupowałem, oryginalne widać klamki, tutaj tak samo. Linki w miarę takie dosyć świeżawe. No troszkę tam poprzecierane, ale tragedii nie ma. Osprzęgieła też klameczkę, puszczę tą szmatę, bo tutaj oryginalna guma. Hmm, tutaj z tej strony co tu mamy? Z Z R. Nic nie wiem na ten temat. Tutaj mamy jakieś druciarstwo. Jakieś druciarstwo. A i błotniczek chyba identyczny jest, jeżeli chodzi o... Bo w tamtej mieliśmy te y, takie chwytaki, pałąki. Nie wiem nawet jak... No to jest pałąk, a tam to był... E, więc teoretycznie ten błotniczek mógłby pasować do tamtego i na odwrót, nie? Że jak ktoś będzie chciał, to sobie pałąki przerzuci i ma takie coś. No chyba, że to jakoś tak nie występowało. Co my tu mamy? No, yy, nie wiem do czego to jest. Yy, nie chcę nawet zagłębiać wiedzy, ale mam nadzieję, że wy mi pomożecie. Nie ma ogranicznika skrętu, więc yy, oczywiście bak jest poobijany yy, w tych miejscach. Tutaj w ogóle ta, ten talerzyk jest spękany od, od łożyska, to ewidentnie. Nie wiem, czy tutaj powinien być ten ogranicznik. W ogóle na zdjęciu wygląda, jakby była pomarańczowa, ale ona jest czerwona, ma kolor Ferrari, nie? Autentycznie. Coś jak chyba z tym polskim Porsche tego Mikiciuka, nie? Że też na zdjęciach to wyglądało jak taki pomarańcz, a to chyba czerwone było, nie? No autentycznie, kuźwa. No tu masz ewidentnie czerwone, a tu jest pomarańcz, <laughs> więc jaja, nie? No czekajcie, mam latarę może. Jak zmienimy ten. No teraz to już w ogóle pomarańcz wyskoczył. O! Już tak jakby... Nie. Kurwa, ale się posypało. Aha, z piaskowania, dobra. Dobra, dalej, lecimy szybko, szkoda czasu. No, elektryka wygląda tutaj na jakieś, jakieś kupne, bo tak jakoś prze, tutaj przeflancowane, mogę się mylić. Standardowo oryginalny kabelek, iskra. No ta fajka tak byle jak siedzi, strasznie leciutko. Oczywiście standardowo poziom, nie wiem po co to jest napisane, ale z drugiej strony przynajmniej są y, numery ramy, to możecie mi powiedzieć, który to jest rok oil, albo co to jest za, już wam mówię. Czekajcie, będę widział. To jest tak, osiemdziesiąt, zero siedem, osiemdziesiąt osiem zero zero siedem jeden osiem cztery jeden. Tak się prezentuje. Dobrze przeczytałem? zero siedem jeden osiem cztery jeden. To są numery ramy, więc możecie coś o tym powiedzieć. Dobra, jest puszka szmerów, u nas nie było. Kranik oczywiście cieknie, bo czemu by nie. Tutaj filterek jakiś śmieszny, wężyki poparciałe, twarde jak, jak skała, dlatego warto wziąć inne te wężyki. Takie typowo gumowe, nie te silikonowe, bo one po prostu oparcieją i, i się leje paliwo, nie? E, głowica tak samo na odwrót przykręcona jak u mnie, czyli tutaj otwory są górą. W ogóle też tu zauważyłem, nie wiem, jakąś kawałek papieru tam wstawili, jakieś takie folii, wiecie? To, to białe, co widać. E, czekajcie, może przezumuj. Ciężko to uchwycić, no ale mniej więcej coś takiego jest. E, tak jak mówiłem, nie odpala. E, automat biegów jest odkręcony, to widać jak tam całe lata, więc to zaraz zdejmiemy. No, oczywiście standardowo nie było śruby, to się krzyżaka wjebało. E, tu mamy oczywiście też obtarte, ale to chyba od śruby, nie? Standardowo to się obciera. Tu powinien być mniejszy łeb albo to jedną stronę jakoś spiłować, nie wiem. Coś tu muszę wykombinować, bo mi się to nie podoba. Dobra, tu brakuje schowka standardowo. Raczej ta osłona łańcucha też mi się wydaje na jakiś zamiennik, chociaż mogę się mylić, chociaż tu jest też logo. Mm, co tu, co tu? No ciekawe, czy to jest na... Nie widzę, ty, chyba jest już wstawiony na łożyskach, nie? Czy na wianuszkach? Yy, tutaj jakaś ta opona, ten zamiennik to jest tak? Nylon. A to z tamtej strony chyba pisze, ale po angielsku, ale z przodu mamy sto mila polskiego, więc tak to wygląda, ale bieżnik w porządku, trzeba dopompować, zobaczymy, czy trzyma. Oczywiście jak zwykle siodełko w dupę. Zobaczcie, to tamto to co miałem obszyte. No chociaż tu też jest chyba, no skóra taka gruba, nie? Krzesełko zielone, tutaj ktoś coś takiego na odwrót wstawił. Uj! Na czarno psiuknięte. Coś było z tym krzesełkiem nie tak. Przynajmniej tutaj nie są połamane, u nas jednego brakowało. Niby M dwa. Ten plasticzek też raczej mi wygląda na jakiś zamienniczek niż tam oryginał. Raczej takich rzeczy to tak samo tu ewidentnie już widać, że to jest też jakiś zamiennik plus y, sam klosz standardowo. Y, tu w ogóle nie pasuje ta guma jakoś tak. Jakieś to może to tak powinno, nie, to jest coś też zdziedziałe. Łańcuch jak zwykle luźny, bo to jak siądzie koń kurwa sto dwadzieścia kilo, no to musi tu coś się ugiąć. Eee, co tu mamy? Nóż, podnóżek, chuj wie, czy on powinien być taki, czy nie.
Mm, podnóżki całe. Gumy nieoryginalne. Chyba to też nieoryginalne, bo to za duży ma taki, wiecie. Nie, to raczej też już zamiennik. Puszka szmerów u nas brakowało. Gaźnik widać, że jest nowy. Bo widać yy, też taki chamski trochę odlew plus no jest w dosyć dobrej kondycji. I w ogóle kartery, zobaczcie jak wygląda karter, tak? E, a jak wygląda pokrywa. Więc ewidentnie też jest współczesny karter, pewnie się wytarł łańcuch i wyjebali i tam to zamienili. Yy, tak to nigdzie nie jest pękane, ono tutaj nie ma tych wzmocnień. <clears throat> Mówiłem, brakuje schowka, tłumik też jest zamiennik. Brakuje uchwytu. <clears throat> Uchwytu tłumika jest tutaj w ten sposób zdrutowane. Ja nie wiem, czy ta, czasem też tak nie powinno być, chociaż. Eee, więc kto wie, czy tak nie powinno być. Chociaż nie, no tłumik ma uchwyt. No nie wiem, zobaczymy. Osłona tłumika to też chyba z jakiegoś dziadostwa. Z jakiegoś dziadostwa. No to jeszcze chyba nawet te ceny nie ściągnęli. Kartka została, gwint ładny, jeszcze łocynk od hamulca. Co tu takiego jeszcze dubali? Oczywiście pospawane po, po polskiemu, standardowo. O, nawet to zamalowali, fajnie. Aha, czyli <laughs> jak demon, nawet tu jest spękane, to już pęka powoli spaw. Eee, ale nie chciało im się ściągać, no to chuj, pomalowali razem z tym. Kwiatek jak zrobił, to luks, no. Ale co, to, to fajną jakąś śrubę zrobili. No, chyba to była imbusowa, ale zrobili z niej ten. Na płaski, więc luks. Tu jakiś jest, nie wiem, czy to od hamulca to tak powinno być. Nie wiem, mogłem latarkę wziąć. Jakieś nie, to chyba też samoróba dospawane. Eee, tłumiczek też mówiłem. Tutaj też widzę, to wszystko lata. Lata jak łopata. Kolanko wygląda na takie w miarę świeżawe. Jakieś nieobite. Błotniczek zacny. Zbiornik oryginalny, w końcu tak jak powinien być. Eee, więc tak to wygląda. Nie jest jakiś obity, można było tym, można by było miernikiem przejechać, ale ewidentnie no też był malowany, ciekawe jaki był kolor poprzednio. Jeżeli, jeżeli siedzisko jest całe, to prawdopodobnie zielone, nie? Więc tak to wygląda, ale te uchwyty... Aha, bo tu jest na śrubę przykurwio. O Jezus. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To w ogóle też nie. Tra- tragedia. Amortyzatory to samo. Zresztą wy i tak od razu widzicie, nie? Co tu jest ten. U nas też miała dwie pokrywy, z czego jedna miała, a druga nie miała e, tego emblematu.
No coś tam podciekuje, no zobaczymy. Kwiatek jak uszczelni, to nie ma tego i tamtego we wsi, więc będzie cacy, nie? No ale rolgaz pracuje, gaz pracuje, znaczy się tam linki działają, więc tragedii ogólnie nie ma. Nie jest to taki sztrupek, chociaż jak zacznę ruszać, to pewnie się okaże, że to jest puszka Pandory, nie? Więc tak na szybkiego taki, taki rzut. Więcej się nie znam, ale wiecie co, spróbuję. Ee... A taki dłuższy chyba odcinek zrobimy, może czy na dwa podzielić. Dobra, no to szybko tniemy, odkręcamy obudowę, e, zobaczymy, czemu nie pali i, i sprawdzimy komprechę, nie? Jaka jest, dobra. No i dobra, koniec biadolenia. E, dwie śrubki oryginalne, jedna taka dłuższa. I, i już wam, czekajcie, to sobie jakoś ustawmy. Hops. No i co, magneto stare, standardowo, fajnie cięte flexem. Eee, no kurwa, ściągacza nie ma, mogłem kupić wtedy, ale nie będę nic tu kombinował na razie, przynajmniej wejdzie ten nasadka, żeby odkręcić. No automat standardowo, prawdopodobnie tylko na tą jedną śrubę tam już nie dali, chociaż tutaj dali zapłon na sześciokątne, ja dałem na płaskie, więc tutaj jest u mnie przynajmniej problem, u mnie, w tamtej motorynce jest problem, tutaj nie będzie problemu z ustawieniem zapłonu. No ale jest taki cały zaolejony i prawdopodobnie przerywacz. O, zobaczcie ile, ile opiłków zebrał. Co tu kurwa? A, magnes rozpierdolony. Coś tak, nie, poprzecznego takiego jakby delikatnie, wiecie? Bo mam takie wrażenie, bo to magneto też jest takie mięciutkie. E, motorynkowcy wiedzą, o co chodzi. No i co? No kabelki, kabielki. E, tutaj ten wieloklin chyba go za bardzo nie ma, to zaraz szmatką przetrzemy. Tutaj jest cały. Oczywiście łańcuch już jest na wykończeniu totalnym. Jest full naciąg, nie? Tak sobie podnoszę, nie? Standardowo. Zeżarte na amen. Luks. Tutaj. Tutaj pokaż, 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 kotku, co masz w środku. No też troszkę zeżarte, niestety standardowa bajka, ale przynajmniej tu nie jest nigdzie pogięte, o dziwo, nie? Nie to jak u nas. No i sztywny wężyk jak dupa węża. E, o, teraz będzie widać ten papier, o którym mówiłem. Co tam oni wykombinowali, nie ma pojęcia. No ale taki żywot jest motorynek, no co zrobisz, nie? E, co zrobisz? Chyba ta głowica też nie jest czasem jakaś nowa z cylindrem. Kurwa, kapie z tego. Dobra.
I o, jak ładnie kapie. Coś tu ruszyłem? O. Może trzeba tylko śrubki dociągnąć i nie będzie kapało. Drogocenne paliwo, nie? No, tutaj linkę, tutaj ten jakiś dali kabel do tyłu. Człowieku, ja tu jeden wężyczek, trytycz, trytytyczka musi być. A sam zbiornik nie, nie ma tragedii jakiejś, tak na pierwszy rzut oka, oprócz tego. E, dobra, robimy sobie, zobaczymy, czy odpali. Dobra, przerywacz przeczyszczony, e, nawet nie sprawdzałem zapłonu. E, wykręciłem, iskra jest elegancka. Zresztą ona była od początku. Ops. Tutaj, żeby mi nic nie spadło. No i iskra luks. E, około jest trzech barów e, na cylindrze. E, na zimnym oczywiście. Rolgaz niby na full otworzony. Ja sobie ściągnąłem tą puszkę szmerów, z którą nie miałem do czynienia. I dostałem w gratisie szmaticzku. Szmaticzku na patyczku. Żółta. To chyba o to chodzi, no bo puszka szmerów, nie? Żeby nie szemrało, ale o, fajną mikrofibrę. Co to za firma? Sparks Clean Zone. No. Sparks, Spark, jakiś iskra, więc akurat dobra. To jest nie puszka szmerów, tylko śmietnik. Kuźwa mać. Śmietnik tak jak tu, tylko że tu jest śmietnik bez dna. No i co? I zaraz ściągniemy gaźniczek, oj, troszkę pokrzywiony. I tak sobie zobacz, zajrzymy do środka, czy nic tam nie zalega, nie? Okej. Gaźniczek sobie wyciągnąłem. E, brakuje jednej szpilki, tam sobie dali zwykłą śrubę. E, no i rzekomo ten motor jest po remoncie. No tak patrząc ogólnie nawet na tą płaszczyznę, no to rzeczywiście ten cylinder jest raczej nowy. Tu jest takie nieładne pęknięcie, ale nie, to raczej dalej nie idzie. Chociaż no jeszcze przy ostrój, nie, raczej nie. A na tłoku mamy, czekajcie, żebym tu złapał. E, dziewiąty, dziewiąty styczeń, tak, zero pierwszy. Weź tu skręć tą latarą, chamie. Zbolały. dwa tysiące, dwa tysiące dziewiętnaście prawdopodobnie. siedemdziesiąt siedem, chyba dziewięćdziesiąt trzy, nie? Jakbym włożył tak, by się więcej widzieli, czy nie? O, ale przynajmniej strzałką w dół, więc jest ok.
Kurde, ciężko mi... O, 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 o. Dobra, dupa. Przedłużam tylko. No ale to nawet błyszczy jeszcze. Nawet błyszczy. No dobra. No, gaźniczek rozebrałem. Tutaj tej dyszy od y, wolnych nie rozkręcałem. Tutaj nie mogę wyjąć tej małej dyszy od mieszanki, e, tylko dlatego, że tam jest jakiś kuźwa zadzior i po prostu nie idzie tego wyciągnąć, ale dobra. Nie ruszam. No i co? Chińczyk czy tam Tajwańczyk dał nawet plastikowy ten e, pływaczek. E, no reszta świeżynka. Tutaj tej większej śruby nam brakowało. Zaraz to sobie tym psiuknę e, zmywaczem do hamulców i montuję z powrotem, bo tu taki jakiś niewielki, ale jednak syfek był, nie? Więc przedmuchamy te dyszki i będzie luks. No i słuchajcie, na razie kończąc ten pierwszy odcinek, jest następny dzień. Rano, tak jakby. No co tu się dzieje? No tu ona jest po prostu przepotężnie przelana, jeżeli chodzi o gaźnik, e, znaczy o wydech, ale co? Hops, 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 hops i uj. No, będzie, nie? No i teraz można jakieś kosmetyczne rzeczy porobić, czy popoprawiać to, co jest zjebane, nie?